Dlaczego kochanie siebie jest takie trudne? Miłość do siebie oznacza, że ty wreszcie godzisz się na to, że stajesz w swojej prawdzie. Prawda, prawda bywa czasem bolesna, ale to właśnie prawda jest tym przyczynkiem, że ty jesteś w stanie się rozwijać, ponieważ ty zaczynasz akceptować w sobie te swoje decyzje, które raz były lepsze, raz były gorsze, ale one były twoje. Ty pozwalasz wreszcie sobie uznać samą siebie jako, jako pełnię, jako całość, która dzień po dniu, wydarzenie po wydarzeniu, przy podejmowaniu decyzji rozwija siebie, która uczy się na doświadczeniach i która przede wszystkim idzie do przodu.